Odejmowanie logarytmów na maturze. Na co powinieneś zwrócić uwagę? Przede wszystkim na nasze podstawy logarytmu. Tutaj mamy dwie dwójki, to jest bardzo dobra informacja dla nas. Będziemy mogli skorzystać ze wzorów, które mamy tutaj poniżej w tablicach. W momencie, kiedy mamy odejmowanie dwóch logarytmów o tych samych podstawach, możemy je zapisać jako dzielenie. Przepisane, no to podstawiamy. Co robimy? Przepisujemy logarytm, przepisujemy też podstawę, tutaj będzie dwójka i uwaga, w nawiasie, co jest u góry? U góry jest nasza pierwsza liczba, czyli 96, a na dole jest nasza druga liczba, czyli 3. Teraz co musimy zrobić? Musimy to sobie skrócić. Czyli mamy logarytm o podstawie 2 z 96 podzielić na 3, to będzie 32. Ale to jeszcze nie koniec naszego zadania, bo zobacz, że taka odpowiedź nie znalazła się spośród wymienionych. Oznacza to m.in. to, że ten logarytm mamy do policzenia. I tutaj skorzystamy z klasycznej definicji logarytmu, to będzie jakiś nasz x, coś czego nie znamy. Czyli mamy a, w miejscu a jest dwójka, do jakiejś potęgi ma nam dać 32. No i teraz pytanie, 2 do której potęgi da nam 32. Lecimy z szybkim sposobem na potęgi dwójki, warto je sobie chociaż raz w życiu wypisać. Wypisujemy je tak długo, aż trafimy na naszą liczbę. 2 do potęgi x to jest to samo co 32, czyli 2 do potęgi piątej. I zobacz, że nasza podstawa się już zgadza, dwójki są takie same, więc to trzeba podstawić w miejsce x, a może być tam tylko piątka, żeby te liczby były dokładnie takie same. Więc odpowiedzią na to zadanie jest liczba 5. To będzie wartość naszego logarytmu, czyli również wartość tego wyrażenia.